Stream. Jest! Zaczęło się. Zaczęło się.
Zaczęło się?
Zaczęło się.
Mówię, że się nic nie zaczęło. Jest! Matko Boska, jest!
Boże.
Matko! Jezu. Dobra, to słychać nas?
Nie wiem. Ha. Halo?
Słychać nas! Okej, okej, okej.
Ale cicho nas słychać.
Jak to...
Nie wiem.
Ej, czy...
Ha.
Jak to się podgłaśnia?
Halo?
Słychać nas! Okej, okej, okej.
O kurde, ale jest duże opóźnienie. A nie, już nie ma. Dobra. Transmisje równoległe. He, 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 he.
Ogólnie to jest strasznie duże opóźnienie na tym live'ie. I ogólnie jeśli ktoś dołączy w ogóle do tego live'a, to to pod koniec...
To akurat mogę zmienić opóźnienie, trochę zmniej. Już nie mogę, dobra, nieważne. Czekam, aż ktoś dołączy.
No i zacząć grać, to będzie ciekawie, jeśli już coś zaczniemy, co jakiś czas będziemy patrzeć.
Napisałem cześć wszystkim przez C, zamiast przez trzy. Jestem debilem.
Ale ogromne opóźnienie tu jest!
Tak, bo ustawiłem normalne opóźnienie, ale to można zmniejszyć na następnych transmisjach. Jakby spokojnie, to jest nasza pierwsza transmisja na żywo. Eee, damy radę.
Ogólnie to chyba możemy zaczynać.
No, jeszcze drzwi zamknę.
Dobra! Jest! To maszyna! Tak naprawdę zmniejsz to opóźnienie, bo ja zwariuję, jak tu wleci i gada inny Janek coś.
Ej, czemu mi pokazuje, że jest jeden oglądający? Ty tego nie oglądasz?
To oglądam.
To jak to oglądasz?
Czy ja nie mam konta na YouTubie?
Aha. Sobie załóż. Musisz sobie założyć.
Ja nie mogę teraz tego konta. Okej, to gramy. Dzisiaj w co? Bedwarsy?
Bedwarsy.
Napisz na czacie, że jeśli ktoś dołączy, żeby napisał, w co możemy grać.
Dobra, to mogę napisać wiadomość i ją przypiąć. A tu serio jest duże opóźnienie.
Właśnie to jest tak fajnie Słucha.
Ech.
Nie, nie słychać.
Dźwięk, z dźwiękiem nie ma problemu. Um,
Opóźnieniem.
lepiej?
<laughs>
Teraz trzeba poczekać trzy godziny, aż się to zmieni.
A co?
Sobie wyciszę Minecrafta. Options. Tu jest Music and Sounds. Jakie ja mam lagi?
Janek.
Tak?
Janek.
No.
Janek?
Co?
To widzisz? Mamy aż jednego oglądającego, którym jesteś ty!
Drugiego konta, jej.
Okej, prawie pięć minut nagrywamy. Dobra. Stop it, stop it, e, e, e.
Na streamie jak mam podgląd z panelu, to dopiero jestem na swoim.
Jezu, co to? Co to? Janek, co to jest za dźwięk?
Jaki?
Ała! Okej, już jest.
Jezu, ja ze stresu pisać się odumiałem.
Dobra.
Już ja, już
Janek, ja nie jestem w twoim party.
jesteś. Jestem z tobą jakby. Tylko się zajmowałem streamem, a nie grą. Jestem za tobą.
Dobra, wyjdź z gry i wejdź w ten...
Jestem! Jak wyszłaś z gry... A nie, faktycznie nie jestem.
Nie, bo my, i mnie w ogóle nie przyjęło do party.
Faktycznie, co jest? Dobra. Psych. <laughs>
Janek, no weź się rozłącz i się połączmy razem, może jak mamy live'a.
Jestem już w party.
Wiesz.
No to... Ty ją... O, teraz będzie działać? Hello.
Jestem.
Ale jest szansa, że nam, że się ponabijają statystyki ja po, jakby po live'ie. Bo tego live'a będzie można, będzie można potem obejrzeć zapis tego live'a. Będzie najkrótszy live na naszym kanale.
Okej, fajna mapa jest, Janek, wygrywamy to! Dajmy radę!
Damy radę.
A!
Bo w sumie to tak się zachowujemy, że yy, będzie tragedia, jak ktoś to będzie oglądał na... potem po live'ie.
Jesteśmy żółci, nie da się zrobić marchewki.
Jestem zadowolony, to jest pierwszy live.
Też. Ogólnie. Co jakiś czas. On się już do nas buduje, czy on się już do... Okej, to nie do nas.
Ogólnie jak ktoś będzie to oglądał potem zapis te, z tego live'a, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej live'ów. Akurat będzie raczej... W wakacje na pewno będzie więcej live'ów, będą pewnie trochę też dłuższe, bo będziemy mieli więcej czasu.
Tak, tylko przez pierwszy miesiąc raczej będzie bardzo mało, bo ja wyjeżdżam na dwa, dwa obozy, zresztą jeden z nich jedziemy wszyscy we trójkę, więc...
Ja wyjeżdżam na trzy obozy.
Tak bardziej w łóżko zabudowałeś! Zrzucił mnie dureń!
Nie zawsze tak zabudowywuję łóżko.
Nie, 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 nie! Kurne! Kurne! Kurde! Kurwiła mi się.
Będę musiał usunąć zapis z tego live'a. Tak serio to nie usuwam jakby, bo to... Statystyki. Ale serio widzowie, piszcie, jak będziecie to...
O, mamy aż jednego oglądającego.
Jeśli, jeśli to będziecie oglądać, to napiszcie tak serio, czy chcecie. Yy, więcej live'ów.
O, już jesteśmy w, w nowej rundzie. Damy radę tym razem! Huhu! Dobre nastawienie.
Damy radę. A w ogóle my mieliśmy dzisiaj nagrać odcinek, filmik o tym, co to jest projekt Delta.
Jezu, nie... Dobra, teraz szybko mówimy na live'ie, wytnie się to. Więc projekt Delta to takie coś, co y, spokojnie nie ma co nic związanego z matmą, resztę wyjaśni Janek. Janek.
Projekt Delta to jest serwer dla początkujących youtuberów, na który dołączyliśmy. Bez wiedzy Soni, tak ściślej to ja dołączyłem, ale...
To znaczy, ja nie wiem, jak się dołączyłeś i to było chyba, mam czasem wrażenie, że bez mojej wie... Jezu, jak pięknie wygląda Endstone z, z różową wełną.
No.
Jeśli ktoś też tak uważa, to naprawdę to piękne jest. To jest już takie coś, że to niby jest nic.
W ogóle
Janek pewnie zaraz zacznie marudzić, że tylko o pierdołach gadam. Ale to jest piękne.
nie zacznę, bo nie wiem, o czym mam gadać. W ogóle jeśli ktoś tutaj chciałby być moderatorem u nas na czacie, ym, albo ma jakikolwiek, ma jakąkolwiek wiedzę o tym, yy,
Moderator.
O tym, co... Mózg mi się zaciął. O rzeczach takich jak donaty albo coś, to zapraszam do opisu.
I pełne szybko.
W opisie będzie... Um, będzie, moż, będzie, będą moje dane do komunikacji.
Pamiętajcie, dzieci, nigdy nikomu danych nie podawajcie.
Czyli mój nick w Disco- na Discordzie. Będziecie mogli się zgłosić, jak ktoś będzie chciał. Widzę, że ciągle nikogo nie ma na live'ie. Poza kontem, z którego oglądam komentarze. Jakby jakieś były tak ściślej.
No, trudno, no, początki każdy ma trudne, tak?
I w sumie to sobie statystyki włączę. Aha.
Się zablokowało się na naszym łóżku.
Szkło, ponieważ jakby tak trochę mam teksturpaka, na którym nie widać szkła. Co będzie trzeba poprawić. Napiszcie, jeśli chcecie mieć, napiszcie w komentarzu, albo jak ktoś dołączy, to na czacie.
No to
Um, czy chcecie mieć odcinek, jak robimy teksturpaka. Ja umiem robić teksturpaki, więc będziemy mogli zrobić teksturpaka własnego.
ściślej to odcinek jak Janek robi teksturpaka, bo ja w ogóle nawet nie wiem do końca, co to jest. Wiem tylko, że to coś w Minecrafcie zmienia, że jakoś dziwnie wygląda wszystko.
Grafi- nie, nie musi dziwnie wyglądać, to po prostu zmienia grafiki.
Ja ich nie lubię, nie ufam im, są głupie, no i tak.
Ja gram na przykład teraz na teksturpaku.
Janek, zabrałeś całą całe żelazo, którego ja potrzebuję na obudowę łóżka.
To masz, wy, wyrzuciłem ci tam, masz z boku. To źle, to, to trochę źle zabrzmiało.
Oje. A. Ej, jak mało drużyn zostało.
Dobra, nie było. No. Niestety...
Ogólnie to
Niestety jedna z tych mało drużyn idzie, a ja właśnie spadłem z mostu, bo nie trafiłem. Bo nie ogarniam. Dobra, będzie serio, trzeba zmniejszyć opóźnienie, bo tutaj jest tragedia. Nawet...
to jest trochę tragedia, ale to nic.
W sensie, ja, ja to mogę zmniejszyć w ustawieniach live'a, tylko myślałem, że to będzie, nie będzie aż tak widoczne. I myślałem, że to... W... Tu, oni tu są, oni tu są, oni tu są, oni tu są, oni tu są. Jednego.
I oni mają bardzo dobre miecze. I pewnie mają myszki.
Drugiego. Ale dobra, nie...
Czyli nam coś?
Mamy szkło i nic się nie stało. W ogóle uważam, że biorąc pod uwagę, że nagraliśmy mało filmów i mamy dwa filmy, mamy w sumie jeden film, który, którego Sonia mi ciągle nie może wysłać, ponieważ Sonia montowała go i nie, nie może, ciągle mi go nie wysłała.
Ty zawsze wszystko na mnie zwalasz.
Bo ty mi go miałaś wysłać, bo ty go miałaś. Jeszcze biali tu idą! Z cheatami jakimiś. Będą nas puszczać T N T.
Dobra, niech T N T spuszczają.
O Jezu! Jeden zleciał.
Ja się nie boję was! O Jezu, kopię... Aha.
Okej. Możesz się nie bać, ale to jest zły pomysł bardzo.
U mnie.
O nie, on mnie, on nie zabije, on nie zabije, on się dobrze klepie. Jej.
Tak nam poszło lepiej niż zwykle, nie?
No. Tak. Jak macie jakieś pomysły na odcinek, który chcecie zobaczyć u nas na kanale, też piszcie, ponieważ my tak trochę nie mamy pomysłów na odcinek.
Ja mam mnóstwo pomysłów, tylko że wszystko odrzucają.
No, jakby, przepraszam bardzo, w sensie, jakby ktoś chciał oglądać,
Kto chce zobaczyć Janka tańczącego na TikToku, ten zostawia po prostu, pisze w komentarzu na wszystkich mediach społecznościowych.
jak chcecie mnie zobaczyć tańczącego na TikToku, to musi być minimum, minimum tysiąc subskrypcji na naszym kanale. Z tego przynajmniej pięćdziesiąt musi być tylko spod tego live'a.
Pamiętam te słowa.
To jest nieosiągalne, ponieważ ten live będzie miał ujemne zasięgi, więc w sumie to nie będzie miał na pewno jakiekolwiek zasięgi, ponieważ tu jest jedna osoba.
Ogólnie to Janek i Ola, tacy dwaj gburowie, którzy tego nie chcą.
O Jezu!
O Jezu, ratuj! Rzucili mnie, nie mamy już.
Ej, mamy jednego lajka. Mamy jednego lajka pod streamem. To wcale, jak, wcale ja go nie zostawiłem z drugiego konta.
Nieźle ci idzie! Dasz radę! Aha.
Co? A ty powtórkę z live oglądasz?
Nie, no dobra.
Co?
Raz na jakiś czas wchodzę, żeby wiedzieć, co ty robisz, jeśli umrę.
Ja sobie to na telefonie odpaliłem.
Ja nie mam, ja mam zablokowany YouTube na telefonie, więc ten, ale ogólnie to nikt tego nie ogląda, a my niedługo musimy kończyć, ale i tak była bardzo fajna zabawa.
To skończmy tą rundę. Czemu my tu mamy samych odpalonych gra... Czemu on instamine wool, this wool? Why he instamine this wool? Hehe. Why he is so bad at Minecraft? Jakby...
Już na serio, czy z ironią?
Na serio, bo ja go rozwaliłem bardzo.
Chodź ode mnie?
Ale to fajnie wyglądało. O, te, te, teraz akurat było na streamie. Bajo! Let... Why? How, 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 how? How ja go ani ra...
Postawiłam klocka i to wygląda tak okropnie!
Mamy dwóch od... Mamy dwóch oglądających!
Ym, witam osobę, która tu jest. Czy jest możliwość napisania czegoś na czacie, żebym wiedział, kto nas ogląda? Tak? Przedstawienie się, napisanie pomysłu, co możemy zrobić.
Dobra, ogólnie to, y, to... Nie wiesz, ile ty radości sprawiasz ludziom, jak tak wchodzisz na takie live'y. I tak zaraz wyjdziesz, ale... Jesteś wspaniałą osóbką, nie słuchaj innych, no. Znaczy, słuchaj tylko komplementów, nie? Ale nie słuchaj, jeśli ktoś ten. Ogólnie to, yy, jeśli my dzisiaj gramy w Minecraft, ale jeśli masz jakiś pomysł, to, w co byśmy mogli pograć, to ja mogę przedłużyć trochę czas, który miałam przeznaczony na live'a.
Ilu do nas?
Janek, nie wiem jak, ale ja mogę.
Jest szansa, że tak. My ogólnie robimy, chwilowo jesteśmy na poziomie takim, że robimy wszystko dla zasięgów. No dobra, może jak ktoś jest nielegalnie, to zrobi.
No, próbujemy, bo jednak no, to jest trudne takie bycie youtuberem, takim małym, nawet nie do końca youtuberem. No tak, głównie, że my mamy mocne ograniczenia czasowe, a ktoś nam nie zrzuca całą winę za to, że nie mamy filmów, bo ktoś ich nie montuje. Ja je montuję, tylko że ich nie wysyłam, tak? Więc jeśli w ogóle jeszcze nas oglądasz, to bardzo...
Uwaga, jest u nas w bazie.
Ej, zabili mnie!
Nie! No to by było na tyle, jeśli chodzi o mnie. A ty żyjesz? Żyjesz.
Ja nie. O, a jednak żyję.
Nie wiem, kto nas ogląda. Może mi się to uda zobaczyć na panelu. Tak? Uda mi się to zobaczyć na panelu?
Ogólnie to bardzo, bardzo dziękujemy, że tu dalej jesteś. Pewnie się później okaże, że to jakieś konto Janka.
Nie, to akurat serio nie ja.
Ale no, bardzo dziękujemy, że tu jesteś. Jednak jeśli pamiętaj, że...
Jest jeszcze szansa, że to jest to, że ty to oglądasz i teraz się YouTube zorientował, że to oglądasz.
No. Nie, ja nie mam włączonej karty.
E, to serio nas ktoś ogląda. Co jest? Cud się zdarzył.
To? Ej.
Mam trzy wyświetlenia! Jedno jest twoje, drugie moje. Bro? Serio, ej, serio ktoś nas ogląda. Co jest? Nie, teraz nas jedna osoba ogląda. Czekaj, co?
Wyszedł?
Dobra, nie, nie wiem, co tu się dzieje, ale...
Wyszedł.
Wszystko wskazuje, w każdym razie połowa statystyk wskazuje na to, że serio nas ktoś ogląda. Co jest?
Mamy teraz jednego oglądającego, to znaczy, że wyszedł.
Mamy dwóch.
Ale mi się nie zgadza krzywa w statystykach.
Chyba, czyli?
Czyli taka linia, która pokazuje statystyki. To jest matematyka.
O Jezu, nie, to mnie nie zawraca głowy.
A to jest jakby, jak ktoś nie wiedział, o co chodzi, to sami bardzo nie lubię matematyki. Typ do nas idzie.
No to jest po prostu badziewna, tak? No bo po co komuś matma? Umiem. Powiem tyle. Najważniejszą moją informacją, którą potrzebuję znać, to imię, nazwisko, numer telefonu mamy. No, no tak, no. I co więcej potrzebuję do szczęścia? Nie potrzebuję.
Idzie do nas przez diamenty.
Nie, niech nie idzie.
Proszę jakby nie zwracajcie uwagi, tak, nie, zwra nie zwracajcie uwagi na te błędy, które są w komentarzach, które tam napisałem.
Na serio idzie dwójka białych!
Po prostu mam, się strasznie stresuję przed pierwszą transmisją.
No, ogólnie
O Jezu! Ale typ ma, ale typ się klepie. Dobra, jednego zabiłem.
źle, czy to... Ej, idzie znowu!
Jeden idzie, a drugi poleciał. On się niestety dosyć dobrze klepie. W ogóle z tym, he z tym hełmem to wygląda, jakby miał takie rycer rycersk taką rycerską czapeczkę. Zaraz będzie skakał na mnie. To wiem.
Ogólnie to jeśli ktoś to dalej ogląda, to bardzo dziękuję. Jezu, on mnie zabije!
On jest tam? O Jezu, on jest tam! Jestem debilem. Ła! Zabij, zabiłem, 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 zabiłem.
Ej, wraca!
Mam pomysł, kto to może oglądać.
Tak ma T N T, a my nie mamy od góry wełny! Pomóż! Janek!
Idę. O. Cóż.
Czekaj.
Jaka szkoda, nie zdążyłem. Idzie, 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 idzie. Ja! Mózg mi się zaciął. Oj, gościu się dobrze bije i mnie zabije. Jak ja go... Jak ja... Co? Co, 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 co? Tam był jakiś gościu? Halo? Halo?
Jezu!
Halo? Halo? Halo?
Naprawdę ktoś nas ogląda!
No. Nie wiem kto. Ale bardzo się cieszę z tego, że ktoś nas, ktoś, kto, ktoś nas ogląda.
No dobra, ogólnie to jeśli... Ogólnie nasze live na razie będą takie, że raczej możesz sobie pogadać, powiedzieć coś tam chcesz. Jeśli, jak coś, to jedno z nas, jeśli chodzi ci o to, żeby pogadać na przykład konkretnie z Jankiem, to ja mogę na chwilę wyjść i nie słuchać. I poufne by zostało.
Albo po prostu w opisie live'a potem w, w opisie zapisu live'a będzie mo, będzie mój kontakt na Discordzie, będzie można do mnie napisać coś.
Y, ogólnie to jeśli tak chcecie, to y, też tak pisać inaczej, to do Janka na Insta, do mnie na TikToku, bo my się to tak podzieliliśmy, że ja TikToka próbuję prowadzić, on Insta prowadzi.
Nie wiem, kto nas oglądał, ale wyszedł.
Więc jeśli konkretnie do któregoś z nas, to najlepiej na tych mediach społecznościowych. Insta macie w opisie, a, yy, a TikTok to Podróżnicy trzy, więc znajdziecie łatwo dosyć tego TikToka. Mamy tam trochę gacha, trochę kto tam najlepiej, możecie nas tam ogólnie trochę lepiej poznać. Ale najgorzej by było, gdyby się nagle okazało, że ten jeden oglądający to któregoś z nas mama.
Jak chcecie ze mną pogadać, to tak od razu powiem.
Ej, Aqua są u nas!
Wiem, ja nie ogarniam jakichś nowych trade'ów, y, trendów, więc jak coś, to do Soni.
Ja trochę
A, bo my już nie mamy łóżka. Co jest? To jest dwóch gości!
Ja umarłam.
Ja też. Ja już właśnie zostałem zabity. A jak coś, to ta osoba, która nas oglądała, już wyszła.
Aha.
Więc... A i tak bardzo dziękujemy za oglądanie.
No.
Może musiała kończyć i potem obejrzy sobie... Yy... Ja już muszę kończyć niestety.
Okej. To pa.
To cześć wszystkim. Miłego dnia.
Pa.
Kończę! Miłego dnia. Miłego dnia wszystkim. Pa. Wyłącz transmisję.